Plany na dzisiaj są następujące. Wykład na temat technologii produkcji pierogów. I muszę posprzątać, w sensie muszę, no chcę posprzątać, żeby później tego nie robić, więc muszę posprzątać kuchnię. Później mam o dwunastej zajęcia, gdzie będę wyciskać olej. I też dzisiaj pasuje mi się spakować, bo jutro o ósmej mam zajęcia z migowego, a po zajęciach mam pociąg, więc dzisiaj po, po zajęciach dzisiejszych się spakuję. O i pewnie będę siedzieć i oglądać serial albo coś takiego, zobaczymy. Jest godzina jedenasta, a będę teraz jeść makaron z oliwkami i serem pecorino. Gardło mnie boli, niestety. Ale no nie jest najgorzej, bym powiedział. Zaraz jeszcze sobie zrobię barszcz, bo muszę po prostu e, wykończyć karton barszczu, który kupiłem. No i co? No i zajęcia. O, jeszcze kawę sobie zrobię, bo muszę skończyć też mleko, no i nie piję kawy dziś. Tak prezentuje się makaron i idę jeść. Chcę na zajęcia. A, jednak ciepło się robi. Fajnie. Teraz jem lody. Mm. U Julii. Pokażę wam, co spakowałem do Rzeszowa. Pakuję. Biorę tak, biorę aparat cyfrowy, bo no na Sylwestra i w ogóle na święta jakieś coś myślę, że się może przydać. I przejściówkę do laptopa, bo chcę sobie zgrać na starego laptopa wszystkie zdjęcia i filmiki, bo już na tym laptopie co mam, nie mam za bardzo pamięci. E, I w telefonie też, więc muszę gdzieś to zgrać. Dalej mamy swetry. Biorę ten ulubiony sweter z lumpa. Kolejny ta bluza ulubiona z lumpa. Wezmę chyba jeszcze tą szarą, w której biegam, bo też bardzo ją lubię. Yy, spodnie biorę nowe czarne z Zary. Na pewno. Yy, plus jeszcze jedne będę mieć na sobie w trakcie podróży. I biorę też moje ulubione beżowe. I możliwe, że jeszcze jedne wezmę, chociaż chyba nie, bo trochę przesada.
E, I jeszcze buty. Chyba wezmę zimowe i chyba tylko zimowe, bo nie mam miejsca na inne buty, a też ma padać śnieg chyba akurat, jak będzie Wigilia i w ogóle, więc i tak nie pochodzę sobie w trampkach, więc raczej wezmę sobie zimowe buty. I teraz t-shirty. Na pewno biorę Titanic, bo lubię Titanic. Kotki chyba zostaną, tak mi się wydaje. Australia oczywiście jedzie. Mm. I chyba tyle, bo tam też mam t-shirty. Albo wezmę jeszcze kotki, a co? I z t-shirtów to będzie wszystko. Ładuję jeszcze powerbanka i też go wezmę. Wezmę, wiadomo, laptopa, ładowarki, słuchawki. I jeszcze muszę sobie zaraz wybrać jakąś książkę na drogę w pociągu, żeby czytać. Ja nie mam książek, w sensie mam dwie, trzy, ale już je przeczytałem, więc... Więc wezmę sobie książkę którąś ze zbiorów Julii. O i tak y, nie chce mi się pakować y, i chyba resztę sprawdzę jeszcze rano czy coś, jak będę musiał dopakować. A tak to chyba tyle. Idę się myć y, i tyle. Także y, widzimy się jutro. Y, tak. Do jutra.